Dzień dobry, my już w terenie. E, ogarnęliśmy się dosyć szybko z rana, musimy ogarnąć mnóstwo formalności, bo co, Paweł, trzeba będzie potem robić? Orać. Ja mam dużo e, spraw w kuchni, robimy dzisiaj kiełbaskę, tak więc chcemy jak najszybciej się ogarnąć. Oczywiście jestem pełna optymizmu, że zrobimy wszystko w miarę szybko, e, ale zobaczymy. E, no tak już jest, że mamy dużo teraz formalności związanych z odbiorem i musimy wszystko podopinać. E, Co nam się uda, to przed świętami, czego nam się nie uda, to po świętach, ale ogarnąć wszystko trzeba. Ogólnie czuć już delikatnie u nas klimat świąt. E, Oczywiście mamy nadzieję, że spędzimy też te święta jakoś tak bardziej duchowo, bo to o to w tym wszystkim chodzi. A z tych takich pozytywnych informacji, z racji tego, że nam już się tam kończy budować, to w ogóle ja uwielbiam święta Wielkiej Nocy, bo tak jak pamiętacie, Wielkanoc była moja wizytówka, a potem ten oto człowiek napisał do mnie list, tak więc ta Wielkanoc zawsze mi się kojarzy z takimi radosnymi wydarzeniami i oby tak pozostało. Powiem wam, że w miarę ogarnęliśmy temat, jedziemy już do domu, jest godzina dziesiąta czterdzieści, a my już wracamy z miasta przed świętami. Po prostu yy, no, żadnych zakupów świątecznych dzisiaj nie ogarnęliśmy, dlatego że dzisiaj yy, jest praca w domu, jutro będzie czas na to, żeby jeszcze ogarniać jakieś tam drobne zakupy. Yy, jeszcze raz będziemy musieli pewnie jechać do Ścianowa, ale to potem. Yy, tak więc ja zdejmę fartucha.